Czy wpadłem do jeziora? Nie. Mammon kupił OnlyFansa Fagaty. <laughs> Co to kurwa jest? Poza mocnym wyznaniem na początku nagrania możemy zauważyć w dalszej części filmu nietypowe zachowanie Kamila, który przybliżając do mikrofonu zaczął wydawać nietypowe dźwięki względem, względem płci przeciwnej na voice czacie, tak zwany tryb uwodziciela.
Mogę opowiedzieć ci kurwa historię, jak kupiłem dzisiaj OnlyFansa Fagaty.
To ile jeszcze potrzebujesz?
Słucham?
To ile jeszcze potrzebujesz?
Mm. Sześć.
Co to kurwa jest za shot? Ja pier... <laughs> Tak kurwa. Tak właśnie wygląda, Maty. To jest moja reakcja, kurwa. Jak ta emotka.
To ile jeszcze potrzebujesz?
Mm. Sześć z tym, czyli pięć jeszcze. Ale ja potrzebuję dużo, bo ja sobie gwiazdki odblokowuję.
Co to?
A no tak.
Ale bym się wcale nie zdziwił, jakby serio kupił. W ogóle by mnie to nie zdziwiło. Jakby to, to była prawda, w ogóle. Ja jestem w stanie sobie to wyobrazić, że Mammon kupuje takie gó...